Już w sobotę dwudziestego lipca po raz czterdziesty szósty we Wdzydzach Kiszewskich odbędzie się Jarmark Wdzydzki. Jest to największa na Kaszubach letnia, plenerowa impreza folklorystyczna.
Jarmark Wdzydzki odbywa się dwudziestego i dwudziestego pierwszego lipca w godzinach dziesiąta osiemnasta. Jest to największy na Kaszubach kiermasz sztuki ludowej i rękodzieła, ale nie tylko, ponieważ co roku występują zespoły muzyczne, grupy folklorystyczne. Tegorocznymi gwiazdami będzie Janusz Prusinowski Kompania, kapela Niwa Modrego Lnu, wystąpi z recitalem Paweł Ruszkowski i wiele, wiele innych grup i zespołów, które nas odwiedzą.
Na to wydarzenie co roku przybywa kilkanaście tysięcy osób, wśród nich zarówno mieszkańcy Pomorza, jak i turyści z całego świata. To, co sprawia, że zainteresowani przybywają na tą imprezę tak tłumnie, to z pewnością jej wyjątkowość.
Przy przygotowaniach Jarmarku Wdzydzkiego zwracamy uwagę na to, żeby wśród wystawców znaleźli się twórcy ludowi, rękodzielnicy i artyści, którzy wykonują pracę samodzielnie, którzy należą do stowarzyszeń twórców ludowych i artystów. Dbamy o to, żeby ten cały asortyment, który pokazujemy na jarmarku, był jak najbliższy takiemu tradycyjnemu rękodziełu, nie tylko z Kaszub, ale też z Polski i różnych zakątków Europy. Wyjątkowość tego jarmarku polega na tym, że on łączy właśnie kiermasz, scenę artystyczną, a także po prostu ma szeroką ofertę gastronomiczną. Posiadamy specjały z całego właściwie świata.
Organizatorzy jarmarku gwarantują przybyłym dobrą zabawę i niezapomniane wrażenia. A my już dziś zapraszamy wszystkich serdecznie do Wdzydz Kiszewskich.